Czy zdarza ci się jeszcze, czy zdarzają ci się takie sytuacje, że ktoś do ciebie mówi, że to jest ta pani z rodziny zastępczej?
Oczywiście. Oczywiście. Jestem panią z rodziny zastępczej, jestem Lilianą z Barw Szczęścia, jestem Kaliną z Lombardu, jestem... Nawet, słuchajcie, są tacy, którzy przychodzą do mnie i pamiętają moją rolę w jednym chyba epizodycznym odcinku Rancza i pani Olu, pamiętamy ocet. Słyszałam to kilkakrotnie. Ocet pamiętamy, och, ocet. W związku z tym to zależy. Byłam też panią z Ninja Warrior i do tej pory się zdarzają osoby, które do mnie mówią pani z Ninja Warrior. Ja mówię już nie, już nie.
A jak ty na to wszystko reagujesz?
Jest to bardzo sympatyczne, bo to znaczy, że ja jestem po prostu częstym i mile widzianym gościem w państwa domach, co jest dla mnie ogromnym zaszczytem i bardzo sobie to cenię. I nie mam z tym, szczerze mówiąc, najmniejszego problemu, bo jeżeli to jest ta reakcja, w sensie czy to pani z rodziny zastępczej, czy pani od octu, jest to uśmiech, to znaczy, że państwo mają ze mną jakieś fajne, dobre wspomnienia, że to jest coś, co was bawiło, wzruszało, radowało i po to ja to robię, więc dla mnie to jest spełnienie marzeń. Całuję wszystkich, którzy w ten sposób mnie pozdrawiają i zaczepiają. I no to jest sens tej roboty tak naprawdę, żeby państwa bawić, żeby państwa wzruszać. Jeżeli się udaje, to super.
Teraz pomyślałam właśnie o tym, że ostatnio pojawiły się doniesienia, jakoby rodzinka.pl miała wrócić.
Tak, byłam panią od polskiego.
Tak.
<laughs> O dziwo.
I jestem ciekawa, czy na przykład, jeżeli powstałaby kontynuacja po latach rodziny zastępczej, czy ty chciałabyś wrócić do tego programu?
Znaczy, jakby to nie jest pytanie, to tak jak tutaj mówię, nie, to nie, bo to w ogóle człowiek się nie zastanawia, tylko to jest od razu tak, tylko jest, jakby wydaje mi się to bardzo mało prawdopodobne, ponieważ no niestety nie ma już z nami Roberta Bruttera, który był scenarzystą Rodziny Zastępczej, a szczerze wątpię, nie chciałabym tam nikogo urazić po drugiej stronie, ale szczerze wątpię, by był ktoś, kto byłby w stanie to napisać tak, jak on to pisał. Poza tym ja mam ambiwalencję odczuć, jeżeli chodzi o tak zwane odgrzewane kotlety, bo może być to strzał w dziesiątkę, tak jak w Top Gunie na przykład, ale może być to też strzał w kolano. Ale cóż, artystyczne samobójstwo podobno można popełnić każdy, w związku z tym, no cóż, spróbowałabym, na pewno bym się tego podjęła, aczkolwiek mam wątpliwość, czy po tak wielu latach, bo to już prawie ćwierć wieku, czy już nawet minęło ćwierć wieku, proszę państwa, to były inne czasy. Nie wiem, czy dzisiejsza poprawność polityczna pozwoliłaby nam na taką swobodę wyrazu, jaką mieliśmy teraz, wtedy, znaczy teraz, czy by nam pozwoliła.
Dokładnie, w tamtych czasach inaczej troszeczkę.
Więc pewne rzeczy by już po prostu nie przeszły, a te rzeczy były magią tego serialu. Więc myślę, że może lepiej się skupić na wspomnieniu i tym, że wtedy to było fantastyczne. Zresztą do dzisiaj ludzie to oglądają i do dzisiaj uważają, że to jest nadal aktualne. Natomiast no, już się zmieniły czasy i jeżeli chodzi o pisanie takich rzeczy i realizowanie takich rzeczy, więc obawiam się, że to już nie byłoby to samo. Acz i tak podjęłabym tę próbę.
Nie będę ukrywać.
Bardzo serdecznie zapraszam do oglądania rozmów z nami i przede wszystkim odcinka finałowego programu Twoja Twarz Brzmi Znajomo. Będzie cudownie, emocjonalnie. Koniecznie, koniecznie bądźcie z nami.